Wszystkich zabił pocisk z Karla. Podobno przebił się przez 3 piętra i wybuchł w piwnicy.
Dopiero teraz mi o tym mówisz?
Nie pytałeś.
Zostały po nim jakieś rzeczy. Dałem mu zdjęcia inżyniera.
Bronek, nie słuchasz mnie. Ten budynek złożył się jak domek z kart. Tam nic nie zostało.
Wspaniale. Wszystko przepadło.
O czym ty mówisz?
O wiadomości od inżyniera. Ten człowiek chciał nam coś przekazać.
Ale to było coś ważnego?
A skąd ja mam wiedzieć? Chciałem się od niego dowiedzieć.
Major Słowiński może nam pomóc. On zajmował się szyframi.
I co z tego?
Pamiętasz te cyfry czy nie?
87185.
Brzmi jak numer telefonu. Sprawdzimy to. Szukamy Szóstaka.
Kierownika Szóstaka.
Może być. Sprawdzi pan nam numer?
No zobaczymy.
87185. Daj papierosa.
Zatrzymaj sobie. Telefony działają w Warszawie?
Kilka linii. Zobaczymy, czy macie szczęście.
To było takie proste?
Nie macie szczęścia. Głucho.
Jak inaczej mogę się dowiedzieć, kogo to jest numer? To ważne jest.
Książka telefoniczna. No, do tego nie trzeba było geniusza.
Teraz będziesz pan sam sprawdzał.
Guzik, uspokój się już.
Kierowniku.
Jest. Abonent Schumacher Hans.
Niemiec? Może to jest fałszywy trop?
Wilanowska 5.
Czerniaków.
Trzeba to sprawdzić.
Ale jak? Chcesz pójść w odwiedziny do rodziny? Tam sztukasy walą jak w bęben. Nawet nie wiesz, czy to jest kontakt inżyniera.
Te zdjęcia są tak ułożone i tak ponumerowane. Dziękuję.
Sardynki. Jak pragnę zdrowia.
Ja bym ci nie dał.